O, pominęliśmy normalnie.
Nie, no luz. To tylko no i ładna klasa.
Jak my chyba jesteśmy za dobrzy na to gierkę, tak mi się wydaje.
No, łatwiutko.
Nie no, błagam was, 100 poziomów to my przejdziemy chyba to od tak. 100 poziomów.
O, let's go, let's go.
100 poziomów, jak to są banały przecież. Zero, to jest zero wyzwania.
Gro.
O, proszę.
Jakie poziomy? To jest proste, co wy chcecie?
Ej, znalazłem zapalniczkę, zajebiście, jak się...
Co, pająk?
Pająk.
<laughs> Ja nie, no i pająka wystraszył, ja cię kręcę.
<laughs> Na każdego to działa! Na każdego to działa, ten pająk jest creepy tak, że to jest masakra.
<laughs>
Jaki creepy pająk, kurde no.
<laughs>
Pająka nigdy na oczy nie widzieli, kurde, i się boją.
No to słuchaj, otwierasz szufladę na siku i tam ci wyskakuje pająk. <laughs>
O!
O, migało, migało, migało chyba mi się wydaje.
O!
Ja stąd spadam też, chowam się.
Wydaje mi się, że zamigało światło.
Też.
Dobrze powiedziałem.
Tak, jesteś najinteligentniejszy, Groo.
Leci! Leci!
Ale poleciał.
Dobra, wychodzimy, panowie.
Jesteś najinteligentniejszym alkoholikiem, jakiego znam, Groo.
Dobra, wychodzimy.
Ładnie to rozpracowałeś.
<laughs> Ale no.
Ładnie to rozpracowałeś.
No.
Nie. Dobra, tu jest 13. Ej, da się po prostu ją otworzyć. Coś tam jest? Zaczekaj, zaczekaj, Skurcz, nie biegnij. Sprawdźmy to pomieszczenie.
Ale rozwalone drzwi, który to jak przegryzł?
Ej, obraz znalazłem! Ej, obraz ukradłem, panowie!
A, to ten sam pokój, co wcześniej mieliśmy.
Panowie, obraz mam ze sobą! Ej, wynoszę obraz.
Ej, dobra, bo to go trzeba poukładać na ścianach chyba.
Tutaj jest, tu jest ten, tu musisz...
A, no to tutaj chodźcie, to tutaj trzeba pokładać ładnie.
A, to jest jedna z najtrudniejszych zagadek, że trzeba ułożyć obrazek.
To jest to samo, co wcześniej. CSI Miami, Nowego Jorku.
No.
<laughs>
Dobra, jest, jest, jest.
<laughs>
Nie wszystko chyba.
Co? Myślałem, że ten znowu coś leci na nas, ale jednak nie.
Uuu.
<clears throat>
Ta, ostrożnie bądźmy, bo jak coś nam nas poleci, to
Ząg.
No, to przede wszystkim trzeba uważać.
chuj. <laughs>
Wiecie, nie zawsze będę miał czujne oko.
Otóż to. Otwierać szafeczki ładne, piękne.
Lecą! Dobra, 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 dobra.
Monety, pieniądze.
O!
Pieniądze.
Pieniądze!
Dobra, nic nie mryga, nic nie mryga, jest git.
Nic nie mryga.
Na razie jest git.
Już dobrze idzie, 18 pokój. Jak królowie jacyś.
Ole jolo. Jolo master.
19.
Bardziej bym powiedział, że te Doorsy to jest
O! O! Dobra.
Kurwa.
Ej, dobra, tu był ten potwór, co nas dojechał ostatnio, nie?
Spooky's House of Jumpscare. Ale to był ten, którego ten, to był ten, co światła flickerowały.
Tutaj na dół, pany.
Dobra, tutaj.
Ej, co to jest? Stop! Co znalazłeś?
Ej, tu... Tam trzeba latarkę chyba wziąć.
Ciemno, ciemno, ciemno.
Zapalniczka.
Tam bez latarki chyba nie dam rady.
Co tam jest?
Zapalarę masz? To musimy iść przez zapalarę.
Nie! Mam przerąbane, chować się!
Co?
Co się dzieje? O co ci chodzi?
Idzie potwór!
Gdzie?
Światło migało chyba. Ej, ktoś ma tu światło, bo zginiemy.
Ogólnie pamiętajcie.
Ja mam światło.
Ej, dobra!
Ja też.
Idziemy za światłem.
Idzie potwór?
Panowie, jeżeli widzicie takiego czarnego potworka, który wam się respi w ciemności, to patrzcie na niego.
Ja pierdolę.
Mam!
Kurwa.
Migało!
Ej, tam jest.
Migało! Migało!
O kur...
<laughs> Dostałem achievementa!
Gnojki!
Dostałem achievementa Betrayal!
Jezu!
Również dostałem.
<laughs> Amongo, nie!
Jak mogłeś, Groo?
To Bladii, o nie!
Jak mogłeś zająć moje szafy?
Bladii.
Dwie zajęliście!
A tu...
Groo!
Ale to tam
Ale...
Zdradziły nas.
były wszystkie szafy w pokoju.
Tam był pokój, co dosłownie jedno wielką szafą był. <laughs>
Betrayed.
A ja ci kręcę.
It's treason then.
<laughs>
Zajęliście ten, idealnie te szafy, które ten. Co to? Buy Robux. Would you like to buy?
No, Robux, kurde.
400 Robuxów? 400? Nie, takie drogie?
O, zapalarę mam.
Insta nie, że ja mogę, że ten, a, że 30. No i będę musiał prędzej czy później pokupować te Robuxy, bo się przydają, co
Ej! Ej, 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 ej!
Co?
nie?
Coś mi się tak jakby zasłyszało, takie... Coś w tym stylu było.
Może potwór z szafy, albo potwór pod łóżkiem.
Może być.
Ile kosztują Robuxy?
Ja za 3 dychy kupiłem ich sporo.
Drogie.
Kiedyś, ale to nie wiem, czy one nie podrożały teraz.
Wait, czy ten zegar można otworzyć? Nie można.
No a szkoda, że tu żyć w ogóle nie da się ustawić.
No to fajnie było, jakby można było sobie tak poustawiać wszystko elegancko.
No wiesz, masz jedno i to wszystko.
Pająk! No ty gnoju wredny! Miałem nadzieję, że się da od niego uciec, on mnie gryzie. Ciekawe, kto mu na to pozwolił. Jakiś dostał papiery chyba na to. <laughs> Uprawnienia.
<laughs>
Wyrobił uprawnienie na straszenie ludzi.
<laughs> Uprawnienia.
400 za 20 cebulionów. Nie tak źle chyba.
Gdzie ja jestem? Ciekawe. Proszę to otworzyć. No i nie Jak nie mogę zapalniczkę otworzyć? Który to wymyślił?
A, kluczyki musi znaleźć, nie ma tak łatwo.
Musisz, żeby zapalniczkę odpalić, to musisz wyciągnąć zapalniczkę i potem ją odpalić, no. Albo paliwo się kończy w zapalniczce.
Ja wiem. Ja wiem. O. Masz klucze?
Nie.
Aha. To.
We're stuck!
Ja cię kręcę.
Szukajcie, a znajdziecie.
O, tu jest jedna szuflada taka, nie? Aha, kasa tylko.
Tutaj również była jedna nieotwarta i również tylko kasa.
Nieciekawie.
Nie no, ja chyba zaraz Robuxy kupuję, bo nie wytrzymię tu po prostu.
<laughs>
No.
Pakiet Robux. Ołówek.
Pakiet Robuxów. Zaraz chodzę i chyba Robuxy idziemy kupować.
Edycja premium.
<laughs>
No który schował ten klucz? Ja pierniczę. Po kieszeniach pochowali i zadowoleni. Który to?
No, pod łóżkiem sprawdzaj może.
Ej, obraz! Czekaj, a nie, mogę sprawdzić Ej! Patrzcie, to co te! Co my w backroomsach byliśmy?
No, pool roomsy, no.
To są w backroomsach, nie widzę.
Te baseny.
Jak obrócić? Jak obrócić? O, widzę.
No, te baseny, no, pool roomsy.
Czekaj, baseny są normalnie tutaj, o.
O, faktycznie, tak, bo to jest...
No.
Bo to właśnie, nie wiem czy wiesz, backroomsy powstawały na podstawie właśnie Robloxa, tak słyszałem.
Inspirowane pewnie. A, faktycznie, no.
Tak, Roblox był najpierw, a dopiero potem powstały backroomsy, no.
No tak było.
A, i te...
Podobno zanim trafisz do backroomsów, to trafiasz do Robloxa właśnie.
Pobite gary, zbagowana gra.
Ty, faktycznie nie ma tego klucza nigdzie.
Sam jesteś zbagowany, no. Naucz się szukać, a nie.
Nie, no błagam was, mnie nie ma, dlatego jest tak wam nie idzie. Jakbym ja już 10 tysięcy razy bym ten klucz tam znalazł, no.
A, faktycznie. No on...
No.
To Bladii po prostu ten klucz w kieszeni miał, ty.
<laughs>
Ja jakbym już, jak ja tam bym był... O, jak się ładnie wtoczyłeś pod łóżko. <laughs>
Tak szybko przekminił.
Tak.
Przyzwyczajenia.
Czekaj, gdzie one są? Gdzie te klucze, ty? To jest 25. Dobra. I teraz tak.
Po czym okaże się, że one są w jakimś najbardziej obvious miejscu.
Tak, ja się założę, że one są na wierzchu gdzieś stoją, leżą.
Nie, no błagam was, no. 10 tysięcy razy.
Każde łóżko sprawdzajcie.
No właśnie, sprawdźcie wszystkie łóżka, nie.
No to pod wyrką się wtoczą.
<laughs>
Na siku? Nie, szafa na kupę jest. Szuflady są na siku tylko.
Kurwa.
Masz?
O, kurczę, znalazł.
Gdzie był?
Na podłodze leżał.
O Jezu, ja bym nawet się nie spodziewał, że na podłodze.
O, kurde, idealna kryjówka.
Jakaś prosta gierka chyba. Co masz ciekawego? Nic nie masz ciekawego.
Nic ciekawego.
O, 27 pokój. Czyżby był waszą zgubą?
Proszę tak nie mówić. A szuflada, szuflada! Pieniążki, pieniążki.
Aż dziwne odgłosy są.
Coś szumi, nie? Tak jakby...
To motor. Motor na zewnątrz.
A, wszystko jasne, dobra. Myślałem, że jednak nie motor. O, plasterek. No i super, pełna HP.
Tajemniczy.
Dobra.
Let's go.
Lecę go!
O!
O, dobra, żartowałem, jednak nie lecę go. <laughs> Dobra, czekaj.
Zapalniczka się przyda.
Światło migają!
Spierdalamy.
Dobra, czas najwyższy umrzeć, bo też chcę pograć.
Właśnie.
<laughs>
To co, wyskakujemy, czy nie?
Jakie światła mijają, wam się wydawało.
A, to sorry.
No, prąd po prostu, no.
To będą jajcek, my byśmy to przeszli teraz.
Korki wywaliło.
Będzie śmiesznie, jak tylko my to przejdziemy.
Lepiej nie.
Nie, no nie przejdziecie.
Nie no, nie przechodźcie tego.
70 jeszcze pokojów macie, no.
No nie przechodźcie tego.
Jak do 50 dojdziemy, to się wysypiemy, spokojnie.
No.
<laughs> To nie ma problemu z tym. O, poduszka. Siema, siema. O, który puka? Nie, dobra, wychodzę stąd. Dobra, nie, zapukali.
<laughs> Ktoś tam cię pod łóżkiem puka.
Ktoś mnie puknął pod łóżkę, to ja się nie wychodzę
<laughs>
Wy nie
stamtąd.
Kurde.
graliście w to nigdy, co nie?
Nie, ja pierwszy raz.
Nie, no co ty.
Ja tylko dosłownie z dwie...
O! Groo, twoja kraina!
Ja nie mogę, raj!
O, piwnica.
Ja! Wszędzie tyle takiego dobrego mniam piw.
Ile winiacza.
Wino, piwo w beczkach, Boże, miód nawet pitny mają.
Okowita, okowita.
Sprawdźcie dokładnie tam to pomieszczenie, może coś tam jest.
Proszę tak kliknąć mnie. Gdzie?
O oj!
Słyszałem jakieś tupnięcie wielkie.
Stary, spierdalaj.
Nie?
Tak. Migały światła.
Nie zdążę.
No cóż.
Nie no, nic do niego nie przyszło, więc chill.
Ty, no mam chillera.
Nie, nic raczej nie migało, po prostu twoje oczy
Wydawało ci się.
No i bany jesteście i
migają i tyle, no.
No
tyle.
No.
widać, który jest tutaj pijany. Ja to jestem najtrzeźwiejsza osoba chyba na tym.
Ej, tam oczy są jakieś, o kurde.
O kurwa, oczy.
Proszę na mnie nie patrzeć.
Co jest, kurde?
Widzowie, co tu robicie? <laughs> O, teraz mi mrygają, mrygają.
Ile gałek oczu, what the hell? <laughs> O cholipka.
Szafy nie są bezpieczne!
Moja jest.
Ale nic nie zaatakowało was.
Ty, to chyba ta szafa miała być potworem.
Nie, po prostu te gałki oczne was trolują, no.
Ale trollolo. A co one robią? One gryzą? Nie, nie.
No gryzą.
Ej, gryziesz mnie?
Gryzą, oczami gryzą.
Ale jajco.
Uuu.
Tam coś łazi.
Kurwa, ale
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 creepy.
wszędzie oczy.
tako jest jasno. Ciemno, jasno, ciemno, jasno, ciemno. I się nie podoba mi wcale.
<laughs> No i wszędzie gałki oczne się na was gapią.
Nie wiem, co tu się dzieje.
Podejrzane. Któraś was na pewno zaatakuje.
O, sztabkę złota znalazłem.
O kurde.
Ej, w ogóle da się subskrybować. W ogóle jest taka opcja jak subskrypcja Robuxów. O co chodzi?
A to pewnie coś dostajesz miesięcznie albo dziennie.
Że co?
Tak, że pewnie miesięcznie dostajesz.
Ogólnie kiedyś ja wam powiem, jak ja jeszcze...
A, że $5 miesięcznie i co miesiąc dostajesz 450. A, że tak promocyjnie.
Groo, chodź pod drzwi.
Kumam.
Kurde, ten już kolejne drzwi otwiera.
Nie, to ja wolę jednorazowo.
O, a cóż to tutaj za pokój taki tajemniczy?
Bieg, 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 bieg,
Podłużny.
No, taki długi
biegniemy, biegnę se.
Wolę jednorazowo zapłacić za Robuxy.
pokój.
Co jest?
Ej, co jest?
O!
Ej, co wy macie za potwora?
Speedrun.
Co to jest?
Co to jest? What the...
A!
O, cholipka, ale ich goni! Jak popierdziela za wami!
Ale epickie!
Ale potężne.
Ale epickie to jest! A.
Dobra, zgincie, zacznijmy jeszcze raz.
Zginąć? Dobra.
Oni całą grę przejdą.
Halo? Ty potwór, który to? Chodź tu. Ej, dobra, poczekajcie, ja idę sobie szufladę na siku uzupełnić. <laughs> Dobra, zaraz przyjdę.
Kurde bele.
Go nie ma Groo, nie powinniśmy na niego poczekać?
To poczekajmy.
No nic mu nie będzie przecież.
No nie wiadomo co, nie?
Powiedzieliście.
A jeśli przyjdzie ten...
Kurwa, już się zaczęło?
Groo!
Już się zaczęło.
Groo! Chodź tutaj, Groo!
Oj, Groo.
Groo, chodź! Chodź, pobiegasz sobie z nami! O, widzę, że tutaj głodny jesteś!
Kiełbasę wpierdzielam.
Smacznego.
<laughs> Dziękuję.
No.
Smaczne kiełby.
Dziękuję bardzo, jest bardzo smaczna.
Nom, nom, nom.
W końcu nie biedronkowa.
Tylko wiejska.
Dobra, tutaj wiadomo. A faktycznie da się pod łóżko wczoczyć. Ale zajebiście.
Mhm. Kikoła poduszko.
Nie zgincie teraz tak głupio,
No, super, super, super ukrycie
No
błagam was.
ten.
kurde, jak mi nie będziesz zabierał kurde szafki, no to nie zginę, no.
No właśnie, Skurcz, możesz zabierać szafek. Bo tylko przez to umieramy.
Złoczyńco jeden.
Ale tam nic nie ma, no. Tam tylko klucze były.
Aha.
O, Groo, idziemy do twojego
O, kraina
Ło!
królestwa.
Groo, winiarnia!
Do mnie! Siema, witam was w mojej kuchni.
Na piwnica.
Elo, elo!
<laughs>
Nie ma. Halo?
Widzę, że tutaj na bogatości.
A jak?
Coś musi być, bo kurde.
Elegancko. No, Skurczy, ty w to już grałeś?
Nie.
No
Byliśmy na tym
Nie?
grał, widziałeś?
poziomie wcześniej.
Mhm.
Jak daleko przeszedł już?
No i dobra, dźwignia jest.
Jest dobra dźwignia.
Dobra, idziemy dalej.
Ale kiełba dobra, Boziu.
Jeszcze jest i lepiej jak się voice chat ma odpalony. Jak się odpalić voice chat? Tu się w grze da gadać? Którym to jest?
Ja nie wiem, czy to nie na
Halo, pokój bez klamek.
Tutaj, ej tu.
poszczególnych serwerach chyba to jest.
Jeszcze raz?
Na poszczególnych serwerach chyba tylko się da, wiesz?
A, dobra, w sumie my to nie potrzebujemy, no bez przesady.
Nie no, my nie gramy jakieś tam te roleplaye.
Jezu, znowu ten pokój.
No i co? No i gdzie był tu klucz ostatnio, jak szukaliście, tak się gości?
Koło kanapy leżał.
Na podłodze gdzieś niby.
No i widzicie, bardzo, bardzo obvious. Po prostu ma jest też czwórka, ale każdy niech jeden pokój sobie zajmie i tyle, znajdziemy to.
Nie mrugnęły światła przypadkiem?
No.
Nie, nie chyba.
Nie.
Znalazłem baterię, ale nie mam nic, do czego by ta bateria mogłaby się przydać.
To możesz mi zostawić i ja sobie do latarki wezmę.
Kurde, ile pieniędzy ktoś tu zostawił w tym hotelu.
No to ci zostawię. No, bogaci to my będziemy tutaj.
Ja nie mogę, sztabki złota, monety, wszystko, pająki, egzotyczne pająki, wszystko mamy tu.
Taki łup. To nie. Egzotyczne pająki, zwłaszcza egzotyczne pająki.
Ja nie mogę, jakieś bestie duże, nie wiem.
Uuu. Towary.
Jest klucz.
Ekskluzywny kluczyk.
No jest, klucz walał się tutaj na środku. Ciężko było go przegapić. Dobra, poziom.
Ja...
O, oj!
O!
Nie, nie, kurwa, nie.
Kurwa, no nie.
No bez jaj, kurwa.
Chodź, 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 na końcu jest jeszcze jedna jest.
Uff, dobrze, że były...
Leci!
O!
Ja pierdykam.
Leci!
No, który to zrobił?
Dobrze,
Zajebał baranka w ścianę.
Który to? Który to tam był?
dobrze, że były 4 szafy, ja pierdykam.
Tu była piąta jeszcze w tym miejscu.
Przecież to, ja myślałem, że to koniec. Już, ja już patrzę, Groo biegnie przede mną, mówię, nie no, zajmij ostatnią szafę, ja zginę.
To jest dramat.
Ale widzisz, powiedziałem, że jest tam jeszcze jedna, widzisz, jaki...
No, to jest szczęście. Bateria jakby co chciał.
Złoty człowiek, złoty człowiek, mówię. <laughs>
No mówię, Groo, na ciebie zawsze można liczyć, no. No, ty to jeszcze nikogo nigdy nie zawiodłeś. Ty to zawsze pomożesz w potrzebie, uratujesz,
No właśnie. Mnie to
No właśnie.
przytulisz jak trzeba.
zrobił mi betraya wtedy, kurde.
<laughs> No.
<laughs>
Zamknął się i wpuścić nie chciał, kurde.
Piwkiem poczęstuję.
No właśnie. To widzisz, jaki dobry
<laughs>
We dwójkę byśmy się zmieścili, a nie.
<laughs> ziomek.
Zaprosi do piwnicy, pokaże w niej kotki.
No.
Zobaczcie na moje beczki. Ja beczułki pokazuję, nie żadne kotki. <laughs> Ja nie mogę.
A, tak ja się zmieniła. W ogóle, Groo, ty skąd ty jesteś?
Ja? W sensie, że okolice moje?
No gdzie mieszkasz?
Podlasie, stary.
O bogowie, to ty na końcu świata. Ja cię kręcę. Ej, ej, ja tu się boję wchodzić.
Ej, to kto wchodzi?
Dobra, idziemy.
O panowie, to są nasze latarki. Widzisz, jakie my to bogaci jesteśmy,
No.
No.
prywatni latarkowi.
Kurczę, dobrze, że mamy prywatnych latarkarzy
Potężna latarka.
Latarkarze prywatni.
wiadomi.
<laughs> Ale z tych YouTube'ów można...
Nie pikało, pikało, kurwa. Pikało.
Pikało?
Pikało.
Dobra.
Leci! Leci!
Mamy to! <clears throat>
Ja pierdzielę.
O, dobra, ale stres.
Ale dramat.
Weź się tam
Halo.
Ten
zlatarkujcie,
Aha!
potwór
zlatarkujcie, nic nie widać.
Otwieraj to.
ewidentnie nie jest, ewidentnie nie lubi sztuki. Bo wszystkie dzieła sztuki się niszczą przy nim.
No, nie lubi, o, generalnie wiele rzeczy nie lubi z tego, co widzę.
O.
Nie lubi niczego, światła niszczy.
Bardzo jakiś
No, ta światła niszczy.
Człowiek jeden.
Kurde, co to za pokój? Ej,
Ale ładny.
Mam kluczyk.
pierwszy raz widzę taki ekskluzywny.
Ale
Co nie?
Mam kluczyk.
klimacik, o. Usiąść można?
No.
O, nie można.
Otwarte.
Kurczę.
Zapraszam.
Ej, co to było? Ej, to jakieś ten.
Ej, chodźcie tutaj, patrzcie, jakie fajne łóżko. Można się pobawić na łóżku za to. Albo pod łóżkiem, kto woli.
O!
<laughs> A, fajne, co nie, ale jakie
O! Fajnie.
A,
miękkie.
Ale ja bym sobie tu wjechał tym swoim wózkiem.
nie, nie na łóżko, a od razu pod łóżko.
No, ale byś wjechał wózeczkiem?
<laughs> Wózkiem.
Zapraszam na dalszą część rejsu.
Byłoby jeżdżone.
Byłoby jeżdżone i ja bym po wyrku driftował tym swoim wózkiem, nie?
Ja ci dam, zapraszam, złoczyńco.
Normalnie. <laughs> Tokyo Drift, Need for Speed.
Ej, ale my jesteśmy w jakimś opuszczonym zamczysku chyba, tak to wygląda przynajmniej.
No hotel, hotel.
Jakiś hotel.
Hotel? Nie wiem, czy to taki hotel. Ja bym się zastanowił.
Czemu?
O, poczekajcie, szafki do otwarcia. Nie zauważyliście?
A, dla ciebie zostawione pewnie specjalnie.
A właśnie
No.
No.
specjalnie dla ciebie, żebyś plasterek znalazł.
No właśnie, żebyś sobie w kieszeń wsadził, miał na pół.
A w tej chwili nie potrzebuję plasterków. Wtedy potrzebowałem. Dobra. Najtrudniejsza zagadka, tak zwany łóż obrazy.
Ciekawe, skąd oni te obrazy mają. Ale jajcarze.
Ach, dobra, udało się, nie było łatwo.
Interesujące.
To jest zagadka najwyższych lotów.
Było ciężko.
Najtrudniejsza, Migało!
O nie, nie, no.
Życie! Mam życie!
<laughs> Uciekaj! <laughs>
Żyjecie?
Nic nie jest?
Je, ale łatwiutko. Łatwiutka gierka.
A, łatwo, mogę wystarczy od następnego pomieszczenia powiedz.
Weźcie, wy mi takiego kurde ciśnienia podbijacie.
<laughs>
<laughs> Na zawał zaraz padnie.
To jest dramat.
Na zawał padniesz niedługo, ty.
Ale chyba dzisiaj kończymy te roomsy, tak mi się wydaje.
No ja, wydaje mi się,
Chyba final
Sorry,
że tak.
będzie.
Fajne jest,
Co?
speedrunning, bo
no.
Chyba finał.
ja nie wiem, czy ja normalnie fizycznie dożyję tego.
O, oczy się zaczynają.
O,
A pany chętni na fazmofobię jakby...
Dobra, sektor oczny. Dobra, o co chodziło z tymi oczami, że się
Kurde, no.
Mrygało?
na nie...
Szukajcie szaf, szukajcie szaf od razu.
migało.
Migało biegiem.
Migało.
Zginiemy. Kurwa, kurwa, nic tu nie ma!
Ej, nic się nie dzieje.
Chyba że to przez te oczy tak miga.
Nie miga, nic nie ma, nic się nie wydarzyło.
Dobra.
No dobra, no to idziemy sobie dalej.
Ale mi przysprintowaliście to wszystko.
Bardziej się, kurde, w poszukiwaniu szafy.
O, zaczyna się,
O nie!
O! Dobra.
zaczyna się.
O nie!
Nie!
Dobra.
Heaven from hell, the days before we fell. Now you're an angel of the night, spreading darkness and starlight. And the ching of crystal wine makes me feel like I know why. You think it's okay to hold me in my sleep. Now the demons teach me how to dance in my dreams.